Teraz tak, chodzi o pana posła. To pan poseł masał tym palcem. Wieczorem 28 kwietnia dostałem telefon pana posła Szopińskiego i mówi: Kazik, przestań. Tu z panem tego poszliśmy, panem Krzysztofem 5 maja do pana, do biura i tłumaczył się, że nie tego. Ale 5 maja dzwoniłem wieczorem do pana posła i mówi, wyszedł ode mnie, patrzę, ja stałem na świętą, patrzę, jedzie sobie ten pan Kopinke. Więc ja pojechałem za nim, a on do domu i zaczął uciekać, czyli co? Dał mu znowu poseł, znowu to. Proszę Państwa, ja wystąpiłem, mam tu pisma, proszę Państwa, żeby nie było. Teraz tak odczytam. I to będzie bardzo szybko. Proszę Państwa, Donald Tusk będzie miał zgłoszone Platformy Obywatelskiej. To jest tu. Powieszenie Hołownia. Proszę Państwa, tu jest tutaj. Proszę Państwa, do Hołowni jako marszałka Sejmu, na panią wojewodę, ja to jest, proszę Państwa, i teraz agencje w mediach i Konfederacji, do mediów TVN24, Polsat, Gazeta Wyborcza, Rzeczpospolita, Gremi i Konfederacji. Bosak, Mentzen, Berkowicz. To, proszę Państwa, zrobię, żeby ukrócić ten tutaj, co się dzieje w Złotowie. Tu naprawdę ta rada zeszła, no część rady, większość zeszła na dno. Dno już minęła, zaczyna gonić drugie dno. Dziękuję.